Hej, jeśli to oglądasz, najprawdopodobniej jesteś w klasie maturalnej i zadajesz sobie kluczowe pytania. Co dalej? Czy i na jakie studia się wybrać? Skąd wiedzieć, że Twoje decyzje będą trafne? Takie rozkminy mogą być naprawdę przytłaczające, ale nie martw się, jestem tu i Ci pomogę. Mało tego, wyślę Ci prezent, o którym powiem w dalszej części wideo, dlatego oglądaj ten film do końca. Mam na imię Kornelia i jestem doświadczoną nauczycielką. Od 10 lat przygotowuję maturzystów do matury z matematyki. Przez szereg lat prowadziłam zajęcia dla tysięcy maturzystów, gdzie powtarzaliśmy materiał z matematyki do matury. Wydałam także swoją książkę z pewniakami maturalnymi i co więcej, prowadzę konto matematyczne na TikToku, które obserwuje ponad 70 tysięcy osób. Ale wróćmy do tematu. Zacznijmy od pierwszego pytania. Czy chcesz studiować? Jeżeli wciąż masz mieszane uczucia, zastanów się, z czego one wynikają. Jeżeli jednak czujesz, że dalsza edukacja nie jest dla Ciebie i wolisz pójść do pracy albo zrobić sobie gap year, nic tu po mnie, bo przecież nie chodzi o to, żeby studiować na siłę, ale żeby się realizować i być w tym szczęśliwym. Jeżeli jednak jedynym, co powstrzymuje Cię przed odważną decyzją o studiowaniu, jest strach przed niezdaną maturą, na to na pewno znajdziemy radę. Postanawiasz walczyć o swoje marzenia i decydujesz, że stawiasz na dalszą edukację. Co tu jednak wybrać? Polecam Ci wnikliwą analizę oferty uniwersytetów. Sprawdź, gdzie i co możesz studiować. Poczytaj o absolwentach danego kierunku, a na samym końcu zajrzyj do swojego serduszka i zastanów się, co będzie dla Ciebie najlepsze. Zdecyduj się na 1 do 2 kierunków. Pamiętaj, to Twoje życie i Twoja przyszłość. Dobre rady są mile widziane, ale jednak na końcu to Ty musisz czuć, że jest to dla Ciebie najlepsza możliwa decyzja. A teraz bardzo ważna sprawa a propos dostania się na wymarzone studia. To nie jest tak, że na każdy kierunek musisz mieć 100% z matematyki. Nie wmawiaj sobie, że ten przedmiot uniemożliwia Ci pójście na studia. Sprawdź dokładnie, ilu procent potrzebujesz, bo może się okazać, że na Twój kierunek wystarczy 50% wszystkich punktów. Dzięki takiej wiedzy Twoje podejście do całej nauki w klasie maturalnej może ulec zmianie. Mniejsza presja, pełniejszy, lepszy, prawdziwy obraz sytuacji i mniej stresu. Podoba Ci się ta wizja? Bo mnie bardzo. I w tej radosnej atmosferze mogę Ci powiedzieć o prezencie. Zostaw pod tym filmem komentarz, daj znać, na jakie studia się wybierasz, na jaki kierunek, a w odpowiedzi na Twój komentarz prześlę Ci listę kierunków wraz z wymaganymi progami punktowymi i to będą takie kierunki, na których brana jest pod uwagę matematyka. W tym dokumencie otrzymasz także wskazówki, jak znaleźć progi punktowe na inne kierunki. Mam nadzieję, że ten dokument bardzo Ci pomoże.
Wiesz już, na jakie studia chcesz iść i na jaki kierunek. Wiesz też, ile procent potrzebujesz z poszczególnych przedmiotów, żeby na takie studia się dostać. Teraz rodzi się więc pytanie, jak zdobyć potrzebne punkty? No i tutaj oczywiście podstawą będzie rzetelny, konkretny i kompletny plan nauki. Zaczynasz się bać jeszcze bardziej? Nie martw się, głowa do góry, bo w następnym wideo podpowiem Ci, jak uniknąć największych błędów przy planowaniu nauki w klasie maturalnej. Tak więc głowa do góry i do zobaczenia w kolejnym materiale.